Cześć i witam wszystkich Was serdecznie oczywiście i zapraszam na kolejny film. Ja jadę właśnie wymieniać tą pompę olejową i ten manifold, co Wam wspominałem w ostatnim materiale, w silniku D D piętnaście w Kaskadii. No i tak dzisiaj właśnie coś ponagrywamy o tym. Ci, co oglądali ostatni materiał, wiedzą, co chodzi, ci, co nie oglądali, dowiedzą się więcej w dalszej części tego materiału. Powiem Wam, że myślałem, że trochę lepsze te podłoże będzie. To znowu na takim miękkim muszę robić. Muszę też kobyłkę podstawić, trochę go wyżej podnieść. Pierwszy raz to w ogóle jestem na tym placu też. No ale nic. E, przyjechałem, musiałem też jumpa dać, bo nie dałem rady odpalić. Prawie tydzień czasu stoi i nie wiem czemu tam miał chyba może powłączane, nie wyłączył tego switcha on-off. E, I coś mu rozładowało baterię, ale zapaliłem, cofnąłem sobie trochę do tyłu, ale zobaczcie. On sobie sam też filtry wymieniał paliwowe, bo czekał na mnie, żeby już oleju nie wymieniać, tylko teraz przy wymianie tej pompy i tego manifold, to sobie filtry paliwowe mówi, że tylko wymienił. No i zobaczcie, zapaliłem go z gaz, zapaliłem z gaz. Patrzcie, ile bombli ma. Też coś źle założył. Dobra, biorę się za rozbieranie. Zdejmuję zderzak, podniosę go trochę wyżej sobie pod koła, coś podłożę. Muszę, mam kartony, kartony porozkładam i rura. Spuszczę olej i ściągamy to wszystko, jedziemy z tematem. Zdajemy oczywiście sobie zderzak, żeby mieć lepsze wszędzie dojście i wchodzić i wychodzić i miskę potem wyciągnąć. I tu akurat jest prosto w Kaskadii, czy w starej, czy w nowej. Ten zderzak zdjąć naprawdę jest prosto, bo tylko cztery śruby z jednej, z drugiej strony i mamy zdjęty zderzak. Muszę maskę sobie przymknąć.
Dobra, przygotowałem sobie wszystko, z dwóch stron podniosłem. Tutaj między ramą a resor z dwóch stron podłożyłem podnośnik, żeby potem jak miska mi nie będzie chciała wyjść, to żebym mógł sobie podnieść do góry samą ramę. Yy, podłożyłem też pod koła z dwóch stron, żeby wyżej troszeczkę stał, żeby łatwiej było mi pod spodem tam się ślizgać pod nim. Yy, no i tyle, no olej jeszcze tutaj ścieka. Yy, no i biorę się pomału za wykręcanie tej miski. Tu w ogóle jakaś firma polska jest, wam powiem. Ja tu mówię, pierwszy raz jestem, to jest, ja jestem w ogóle na Southside, yy, czyli na południu. I to w ogóle nie są moje tereny, no ale tutaj mam klienta, takie większe roboty, jak ma jakieś, to przyjeżdżam do niego, już tu sprzęgło mu robiłem. A no i teraz tutaj robię, także jak jakaś mała robota, to mi się tu nie opłaca przejeżdżać. Ale jak y, mam coś dużego do zrobienia, tak jak tutaj jeszcze regulację zaworów, jeszcze to, także cały dzień mam roboty tutaj, to, to mogę tam podjechać tutaj, nie? Trochę dalej. Ale tutaj to Polacy sami też tutaj widzę chodzą, nie? Jakieś trailery myją, przestawiają, nie wiem, czy to rentują te trailery, czy to ich firmowe są, nie wiem, o co chodzi. Porozkładałem sobie tutaj te kartony, wiaterek wieje, że można by było sobie drzemkę jakoś tutaj strzelić, a nie robotę robić. <laughs> Powiem wam. One tutaj na gumce siedzą, te śruby. Niektóre wypadają, niektóre trzymają, jak tam popękana jest gumka, to wypadnie ta śrubka. Jeszcze chyba będę musiał, nie wiem, czy widać teraz w kamerze, czy nie. Jeszcze tutaj chyba ten brakiet będę musiał odkręcić też. Dwie śruby, ten cały brakiet z tym zaworem. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło.
A gumki w ogóle nie ma. Gdzieś sparciała. Eee, ta, ta, ta. No i ona nam tutaj za bardzo nie wyjdzie teraz. Tutaj w miarę by przeszło. Dlatego zaraz tymi podnośnikami podniosę, żeby rama poszła trochę wyżej, oś zostanie niżej i wtedy może nam się to wyśliźnie. Dużo ludzi tak robi, że po prostu teraz to odkręca, wrzuca do środka do miski, wyciąga i tak samo to wkłada. Ja tak nie lubię robić. Robiłem tak, ale tak nie lubię robić. Spróbujemy wyciągnąć bez odkręcania. Jedynie co tam nas trzyma, to pompa z tyłu właśnie i temu nas to teraz nie puszcza, bo tutaj ten smok to by nawet puścił nas. Ale to spróbujemy zaraz podnieść do góry yy, i może nam to się wyśliźnie. Odpierdzielę ten brekiet też tutaj. Jest, nie wiem, czy to jest piętnastka, szesnastka.
Fu, fu. Tak, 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 tak. Heh, kurwa. Mówiłem wam, że patrzcie się i się uczcie, jak to się mówi. No i tak to wygląda. Wyciągamy to, wyczyścimy wszystko. Uszczelka tutaj została, widzę. Oczywiście mamy nową uszczelkę. Wszystko mamy nowe. Dobra, te rurki jak wyciągnę, to na pewno olej jeszcze trochę poleci, temu to miskę wziąłem tutaj, żeby była. Wyciągamy to. W tym manifold śruby są nowe. Przychodzą razem, to on przychodzi razem ze śrubami. Jeszcze nie czuć takiego przypalonego oleju. On mówi, że już nie wiem ile tysięcy, ale już ma, mówi, wymianę. Mu się szykowała. To mu czekał chwilę jeszcze na mnie, żeby się zgrać czasowo, ale czasami to jak miskę się zdejmie, to tak olejem przepalonym śmierdzi, że... A tu tak w miarę jeszcze widzę. A, wiedziałem. Właśnie o tym mówiłem.
No i mam, wyciągnąłem to. Mess jak cholera. Wszystko upierdzielone. Trzeba będzie zaraz trochę to posprzątać, powycierać. Przygotować sobie. No i tutaj mam tą pompę. No i te rurki oczywiście yy, muszę wyczyścić, nowe ringi założymy. I tyle, nie? Zakładamy wszystko nowe. Nową uszczelkę, tu muszę wyczyścić ten silikon stary, co jest. Zrobiłem sobie przerwę na kanapeczkę. Domowej roboty oczywiście. Staram się już fast foodów nie jeść tak z rok czasu. Bronię się rękoma, nogami, tym bardziej jak jestem w pracy, że gdzieś tam, żeby nie zajeżdżać na lunche, tylko po prostu brać z domu. Kiedyś to była u mnie w sumie norma, bo przez lata potrafiłem tak, że wychodziło się gdzieś na lunch, się jechało albo się zamawiało. Dużo i często tego właśnie takiego śmieciowego jedzenia się jadło, ale człowiek był wtedy młodszy, jeszcze inaczej organizm to przyjmował. Dzisiaj już staram się w ogóle nie jeść takich rzeczy, jak coś to już jakaś lepsza restauracja albo w domu. W domu robienie jedzenia, jemy w domu przeważnie. I tyle. No fast food to od czasu do czasu wskoczy, bo dzieci cisną, to się zajeżdża czasami z nimi. No i tu mamy wszystko nowe. Ten manifold, pompa, te rurki wyciągnąłem, teraz tylko ringi muszę w nich pozmieniać. Idę tam pod spód czyścić i zakładamy to z powrotem wszystko. Nówka, założone wszystko.
Pompa, nowe o-ringi, nowy manifold, wszystko ładnie, czyściutko, wyczyszczone, siadło tak jak powinno siąść. Jeszcze tylko szybko przypomnę Wam, bo może nie wszyscy oglądali poprzedni odcinek, czemu to w ogóle wymieniamy. To jest Detroit D D piętnaście, to się nazywa Smok, tutaj to się nazywa Suction Manifold i to jest takie plastikowe właśnie dziadostwo. Już mówiłem, że to jest bez sensu, że ktoś to tak wymyślił. I tutaj mamy, zobaczcie, taki plastikowy coverek. Tam jest jeszcze taki check valve. Ten plastikowy coverek y, lubi albo pęknąć, albo już tutaj odpadnie, nie wiem, on jest na kleju czy zgrzewany i wtedy w ciągu minuty można powiedzieć, że silnik jest zatarty. Bardzo częsta usterka w tych Detroitach jest i prawidłowo tak co czterysta tysięcy powinno to się wymieniać. Pompy olejowej niekoniecznie, ale ona nie jest droga, także ta sama robota za jednym zamachem. Dla świętego spokoju też wymieniamy pompę olejową. No i oczywiście o-ringi, no bo o-ringi też w nich się dają, takie wiecie, twarde się robią i pomiędzy tymi o-ringami też lubi nieraz ciśnienie uciekać. E, także dajemy nowe o-ringi, no to jest bardzo ważne, bo tutaj nie mamy, mówię, ani check engine lights, ani żadnego warningu, że coś takiego się dzieje i w czasie drogi moment i jest silnik zatarty. Bardzo dużo silników jest pozacieranych tych przez to. Także profilaktycznie wymieniamy to zapobiegawczo, a nie jak już jest za późno. Cały czas coś tu lekko zacieka, ale to będzie ciekło. Dobra, najpierw ją włożę tutaj, potem sprawdzę uszczelkę, bo ta uszczelka tak się trzyma, że tak dosyć, dosyć lekko akurat w tej misce.
Teraz jest najważniejsze, żeby ona siadła i muszę ją tak równomiernie przyłożyć, żeby nie przykładać i nie odrywać, bo ona gdzieś tam na kornerach musiałem dać silikon, ponieważ jak tutaj są łączenia przy bloku, no to musi być silikon i żeby ona się nie przykleiła i nie została, bo potem może nie trafić w te same miejsce, także to też jest ważne. Najlepiej jak jest dwie osoby, ale ja już się nauczyłem, że samemu trzeba sobie radzić. Ale tu mamy, tu mamy.
Ładny serwis.
O, dziękuję. Przy taki...
Roboty jest, nie?
Jest cały czas, no.
Tak. Ale i się zarobi, nie?
Oj, trzeba.
A no tak, no kurwa, wszystko drogie teraz. Mogę sobie tak zerknąć?
To da, śmiało.
Ale tam nic nie wezmę, bo mi nie trzeba. Ej, kurwa. Podoba.
Starałem się tak robić, żeby było wszystko pod ręką i w miarę wygodnie.
A no to kurwa, o co chodzi, kurwa? No przecież nie, że kurde pół czasu stracisz na szukaniu czegoś, kurwa, gdzie co leży, nie?
No.
Wszystko pod ręką. To tylko troki czy trailery też?
Trailery też, ale takie podstawy, kurde, to jasne.
O, takie hamulce czy welwa czy coś, hołzy takie pierdoły, nie?
Ta, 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 ta.
A, bo co więcej zrobić, kurwa, na tym, na highwayu, kurwa.
No.
No i dobra, jak się biznes kręci, to niech się kręci.
Dokładnie.
Dobrze, że nie pada, bo tak to nie byłoby gdzie go postawić, żeby robić.
No.
Tutaj po filatach by my ci puścili, ale kurde, znowu trailerów napierdolone roboty mamy.
A co wy robicie z tymi trailerami?
Wszystko.
Naprawiacie je tylko, tak?
Naprawiamy, ściany robimy.
O, tak? Ale to są wasze trailery, czy?
Tak, nasze.
Tak?
Nasze i tej jed, jedn, jedną kampanię mamy z papiery wozić, to tylko dla nich, kurde, jeszcze robimy.
Okej.
A tak to wszystko jest nasze.
Okej.
Nie robimy dla kogoś, kurde.
Okej.
Tylko swoje. I tak się nie wyrabiamy, kurde.
Dużo, du, troki też macie, czy tylko trailery?
Nie, mamy naszych y, siachowych troków mamy chyba pięć czy sześć.
Okej.
I swoich kierowców, a reszta to ownerzy, nie tak jak Wojtek.
Okej.
Boss ma swoje, swoich ma mechaników, nie musi nikogo najmować, nie? Zawsze to inaczej płaci niż serwis. Serwis wynajmiesz, to wiesz ile kosztuje.
No, dokładnie.
Żeby mówił, kurwa. A tak trailery to jak są całe pobite czy co, to wszystko sobie sami składamy. Minimalne są. Jak to mówią, nie wszystko musi być pięknie, nie?
No nie musi. Nie musi, nie jest.
Zawsze, zawsze właśnie nie jest. Że nie, nie ma takiego czegoś, żeby było wszystko perfekt, tak jakbyś chciał. Jakby było perfekt, to na co by my narzekali, nie?
Dokładnie.
Zawsze na coś trzeba narzekać.
Dobra, tutaj wszystko poskręcałem. Wygląda, że jest ok. Mam nadzieję, że ta uszczelka siadła tak jak trzeba. Wymienię teraz filtr oleju jeszcze. Doleję trochę oleju, bo już większość wlałem. Olej lejemy taki. On sobie sam kupił ten olej w Detroicie, oryginalny. Nawet nie wiem, ile on kosztuje, bo nigdy go nie kupowałem, także nawet wam nie powiem, ile on kosztuje. Ale przydu.
Zobaczcie, odkręciłem ten filtr i on to samo zrobił, jeszcze jakimś smarem wysmarował. Z tej strony założył tak samo, pamiętacie? Jak ktoś oglądał i śledzi moje filmy, to już tak mieliśmy ostatnio, nie? Właściciel sobie sam wymieniał filtr paliwa, kierowca, i nie za, zamiast z tej strony założył, to on z tej strony założył i temu miał zapowietrzenie. O, powinno być z tej strony. Tak powinno być, a nie z tej. Ale jaja, kurde. Znowu to samo się trafiło. Inny trok, inny kierowca, pamiętajcie. Tamten mówi, że już się nauczył, już wie jak zakładać. <laughs> Jeszcze jakimś smarem to wysmarował. Tyle. Wlejemy trochę paliwa i powinien teraz palić dobrze. Skończyłem regulację zaworów. Już nie nagrywałem, bo trochę czas mnie goni. Już jest czwarta godzina, wydaje mi się, że jeszcze jest godzinę do piątej. Akurat wszystko pozbieram. Zakładam cover, zakładam filtr powietrza. Tutaj muszę założyć zderzak. Ten zawór jeszcze przykręcić, znaczy brakiet z zaworem muszę przykręcić na dwie śruby, to jest moment. Popodnosić wszystko, wszystko powyciągać spod troka. Tu trochę ogarnąć, bo jest mały bałagan. No i tyle.
Mówię jeszcze tyle dobrze, że jest naprawdę fajna pogoda, bo jest ciepło, ale taki chłodny wiaterek wieje. Pogoda idealna do roboty, naprawdę. Yy... No i co jeszcze? Tyle, no zbieram wszystko do kupy, mówię jeszcze z godziny do piątej akurat i myślę, że powinien być finito.